Jak Państwo zapewne zauważyliście, od 24 lutego pewne tematy wracają tutaj jak bumerang. Stan zdrowia psychicznego Władimira Putina, socjologia w Rosji, różnego rodzaju tematy związane z rosyjskim uzbrojeniem, temat wydarzeń na froncie, temat oczywiście broni jądrowej. To jest dość łatwe do zrozumienia. Wszystkie te tematy mają jeden wspólny mianownik. Próbujemy dzięki rozumieniu ich zrozumieć, co nas czeka w przyszłości, jak rozwinie się sytuacja na wojnie, która dotyczy nas bardzo bezpośrednio, ponieważ to wszystko toczy się bardzo blisko i wynik tej wojny będzie definiował naszą przyszłość na być może nawet pokolenia w przód. To jest duże wydarzenie, które dokonało pewnego rodzaju zakrętu historii, jak wiele wydarzeń wcześniej, więc zastanawiamy się, co się może wydarzyć, to jest zupełnie naturalne. Władimir Putin ostatnio podjął decyzję o tak zwanej mogilizacji. To jest wysłanie podobno 300 tysięcy rosyjskich młodych ludzi w drogę z ich domów na lokalne cmentarze, tam gdzie znajdują się mogiły, stąd słowo mogilizacja. I ta droga przebiega z dość dużym objazdem przez teren Ukrainy. To jest oczywiście krok desperacki i to nasuwa nam kolejne rozmyślania, czy kolejnym desperackim krokiem nie będzie użycie broni jądrowej. I tutaj oczywiście mamy dwa scenariusze. Użycie broni tak zwanej strategicznej, czyli użycie na wielką skalę tych najpotężniejszych głowic, co prawdopodobnie oznaczałoby gwałtowną odpowiedź międzynarodową i być może globalną apokalipsę. Więc także zagładę tego, który by podejmował te decyzje i całej jego rodziny, a także wszystkich tych, którzy te decyzje wprowadzaliby w życie i ich rodzin. Sam ten fakt sprawia, że wydaje się to dość mało prawdopodobne, żeby faktycznie doszło do tego scenariusza. Zresztą rozumiemy, że nikt tego scenariusza na świecie nie chce, więc na razie go sobie zostawmy trochę z boku. Wciąż jednak wielu z nas, widzę to w komentarzach, zastanawia się nad możliwością użycia tak zwanej taktycznej broni jądrowej. To mogłaby być jakaś nieduża głowica, jaka dokładnie, to tutaj pojawił się odcinek na ten temat trochę wcześniej, jakie to są skale zniszczeń, to jest broń mocniejsza w tej chwili niż to, co spadło na Hiroshima i Nagasaki, czyli mogłyby to być zniszczone poszczególne na przykład ukraińskie miasta.
I tutaj warto porozmawiać o jednym aspekcie tego wydarzenia. Otóż szantaż jądrowy działa, dopóki jest szantażem, dopóki jest zagrożeniem, które nie zostało zrealizowane. Póki co Europa dość ostrożnie rozgrywa karty. Europa, Zachód, głównie Stany Zjednoczone. W tym konflikcie zbrojnym, umówmy się, to Stany Zjednoczone są tym krajem, który trzyma w ręku największy rewolwer. Grają dość ostrożnie, ponieważ nie chcą eskalacji. Eskalacji takiej jak na przykład użycie broni jądrowej. Boją się, że jeśli Władimir Putin zostanie zbyt mocno przyciśnięty do muru, może użyć broni jądrowej. Tylko co się wydarzy, jeśli on faktycznie jej użyje? Czym będzie straszył dalej? No właśnie. A skoro nie będzie miał czym straszyć dalej, to znaczy, że świat zachodni przestanie się bać, bo to, czego się bał, już się wydarzy. Oczywiście wtedy pojawi się strach, że taka broń nuklearna może spaść na na przykład miasta europejskie. Będzie to oczywiście wciąż kolejny element do tej eskalacji, do której będzie mogło dojść. Niemniej myślę, że samo użycie tej broni w Ukrainie będzie wystarczającym impulsem psychologicznym dla całego świata, który pokaże wszystkim jedną prostą prawdę. Trzeba powstrzymać maniaka dowolnym kosztem, zanim nie zrobi komuś dalszej krzywdy, bo stawka zrobiła się już zbyt wysoka. Oczywiście moje rozumowanie może być błędne, ale pozwolę sobie je zachować w takiej formie. W takiej sytuacji co się może wydarzyć? Pewien emerytowany amerykański generał stwierdził ostatnio, że w przypadku użycia broni jądrowej Ameryka zniszczy wszystkie bazy wojskowe na Krymie i zatopi całą flotę bałtycką. Czy to jest realne? Proszę Państwa, bez najmniejszego problemu. To, co teraz powiem, jest wynikiem pewnych rozważań, które mam od samego początku tej wojny. I długo nad tym myślałem, ale wychodzi na to, że niewiele jest argumentów przeczących tej teorii, a ta teoria głosi, że Ameryka przerasta w sferze prowadzenia nowoczesnej wojny Rosję już o kilka głów. Tutaj przede wszystkim trzeba powiedzieć o dwóch kwestiach. O kwestii logistyki i o kwestii, powiedzmy, nazwijmy to tak bardzo szeroko, informacji. Jeśli chodzi o logistykę, to Rosja pokazała, że nie radzi sobie z zaopatrywaniem swoich sił zbrojnych Tam, gdzie nie ma bezpośredniej linii kolejowej prowadzącej z terenu Federacji Rosyjskiej prosto na front. Generalnie, jeśli jest linia kolejowa, to jest ok, jak jej nie ma, to jest problem. Stany Zjednoczone były w stanie prowadzić równocześnie dwie wojny na krańcu świata, utrzymywać flotę na wszystkich oceanach i bazy wojskowe na chyba wszystkich kontynentach jednocześnie. Każdy indyk zjedzony przez amerykańskiego żołnierza w Afganistanie na święto Dziękczynienia, każdy wystrzelony tam nabój, rakieta Hellfire, część zapasowa do śmigłowca i listek gumy do żucia musiały zostać sprowadzone do Afganistanu. Oczywiście niekoniecznie ze Stanów Zjednoczonych, mogły zostać kupione gdzieś po drodze, ale to oznacza także, że Stany Zjednoczone posiadają szereg baz na terenach krajów partnerskich, szereg sojuszników, którzy z nimi współpracują. To jest jeden z elementów siły Stanów Zjednoczonych. Posiadanie licznych przyjaciół. Wielokrotnie Rosja żaliła się na to, że Stany Zjednoczone ją otaczają ze wszystkich stron bazami wojskowymi. To nie jest do końca tak demoniczne, jak to było przedstawiane, ale faktycznie Ameryka jest w stanie zaopatrywać swoje siły przeprowadzające potencjalną specjalną operację wojenną na terenie Rosji z wielu różnych kierunków. Jeśli chodzi o kwestię informacji, to widzimy, że Rosja tutaj zawala tak naprawdę na każdym poziomie. Widzimy, że jeśli chodzi o zwiad satelitarny, on w Rosji ewidentnie nie działa. Bo gdyby działał, to te tysiące już pocisków manewrujących, balistycznych kalibrów, Iskanderów, H-555, które zostały wystrzelone w Ukrainę, powinny zniszczyć całą infrastrukturę wojskową, wszystkie magazyny, wszystkie ważne dla zaopatrzenia sił ukraińskich autostrady, drogi kolejowe, wszystkie koszary, wszystkie elektrownie, wszystko. To powinno już dawno nie istnieć, gdyby tylko Rosjanie wiedzieli, gdzie strzelać i umieli w to trafić. Jak się okazuje, nie potrafią. Amerykanie, jak wiemy, potrafią. Potrafią znaleźć, namierzyć i zlikwidować cel w jeepie sunącym po pustyni na drugim końcu świata. Stacjonarne elementy infrastruktury rosyjskiej, takie jak magazyny amunicji, paliw, rafinerie paliw, tego typu infrastruktura kluczowa, mosty, sami to nazwijcie. To wszystko zniknęłoby z powierzchni Ziemi, myślę, w ciągu 48 godzin. Amerykanie mają wystarczające możliwości i wystarczająco kosmiczny budżet, który był realizowany od wielu lat, po to, żeby tego typu środków nie brakowało.
Są w stanie to zrobić. Może nie na terenie całej Rosji, bo nie będą potrzebowali tego robić na terenie całej Rosji. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że jest to odważna opinia. Niemniej w przypadku wojny konwencjonalnej, w tej sytuacji, zwłaszcza kiedy najbardziej zdolne do walki siły rosyjskie znajdują się już dawno albo w ukraińskiej ziemi, albo na ukraińskiej ziemi, zajęcie Petersburga i Moskwy przez siły amerykańskie, sądzę, zajęłoby maksymalnie miesiąc. I realizacja scenariusza Saddama Husajna w przypadku Władimira Putina to nie byłoby coś absolutnie nierealnego, myślę, że wręcz przeciwnie. Oczywiście osobiście wolałbym jakiś inny scenariusz, jakiś scenariusz może bardziej Ceaușescu, coś w tym stylu, tak. Myślę, że scenariusz Ceaușescu nie byłby najgorszy. Jaki jest więc ostatecznie wniosek z tego przydługawego wywodu? Kojarzycie taką sytuację, kiedy małe dziecko widzi strasznego pająka? Co mu mówimy, żeby go uspokoić, to dziecko? Mówimy mu: spokojnie, ten pająk boi się ciebie bardziej niż ty jego. Kojarzycie taką sytuację? Oczywiście Władimir Putin jest groźnym zwierzęciem. Człowiekiem nieobliczalnym, który wciąż posiada możliwości, żeby skrzywdzić świat. Ale warto sobie zdawać sprawę, że świat wciąż ma bardzo wiele sposobów na to, żeby skrzywdzić jego. I on też bardzo mocno się boi. Na samym początku mówiłem, że wracamy do tych tematów, ponieważ próbujemy zrozumieć, jak ta sytuacja się rozwinie i co nam w tej sytuacji przyniesie przyszłość. Otóż, żeby zrozumieć, co nam przyniesie przyszłość, musimy brać pod uwagę także ten fakt. Ten fakt, że Władimir Putin i wszyscy ludzie w jego otoczeniu się boją. Doskonałym przykładem tego jest chociażby zachowanie Ramzana Kadyrowa, który, zauważcie, bardzo ostro walczy o to, żeby bić się w Ukrainie do końca. Czemu? Bo on wie, że porażka będzie oznaczała koniec Putina, a koniec Putina, który trzyma go na smyczy i karmi go z ręki, będzie jego końcem. A Czeczeni są dość okrutni, a on narodowi Czeczeni zrobił wiele przykrych rzeczy i skończy bardzo źle. Tak, Ramzan Kadyrow skończy bardzo źle. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę i widzimy się niedługo.